Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj zaprezentuję e, wagony polskiej konstrukcji. Przed momentem gorącą nowość. E, u mnie oczywiście ciut później, bo zanim do mnie dotrze to przez granicę, to chwilę musi potrwać. E, dlaczego tak? Owszem, modele mam szybko, ale są mojego kolegi. Podziękowania dla Tomka. Dlaczego tak? Ano dlatego, żeby wprost zaoszczędzić trochę na kosztach przesyłki, nie wysyłać pojedynczych modeli naraz przez granicę, tylko jednorazowo większą paczką, wtedy jest dużo, dużo taniej. Stąd się zbierają, stąd nie na gorąco, tylko z opóźnieniem. Co my tu mamy? Trzy zestawy wagonów Albert Model, wagonów serii czterysta osiemnaście V. Są to modele na zamówienie firmy P M R Modele i trzy malowania. To, co machnąłem przed chwilą przed ekranem, czyli P K P Cargo niebieskie, epoka szósta, wagony F A. Dalej epoka, to będzie chyba epoka piąta, nie, też szósta, też P K P Cargo, chyba że jest to nieprawidłowo opisane, ale to sobie zobaczymy później. Wagony brązowe, nic tu nie widać, żeby to było P K P Cargo, jest po prostu P K P. Także ja bym tu bardziej obstawiał epokę piątą P K P i epoka czwarta, również P K P w szarym malowaniu. Pozwolicie, że może wyjmę tylko jeden z modeli, inne Wam po prostu zaprezentuję przy otwartym wieczku. No i tak, klasyczne opakowanie firmy Albert Model, pakowanie po dwa modele. W środku mamy tutaj te wytłoczki styropianowe. One są stosunkowo standardowe. Tu części do montażu plus sprzęgi. Sprzęgi, o zobaczcie, po raz pier-, może nie po raz pierwszy, nie zwracałem może uwagi, ale są te z szerokim e, ząbkiem, czyli takie jak roco. Pytanie, czy to firmy roco, czy ktoś inny robi, ale to jest właśnie najporządniejsze rozwiązanie. I typowe pakowanie przez firmę Albert Model, czyli naścisk na zderzaki i tutaj tymi kostkami styropianowymi, żeby model się nie przesuwał. Także jedno, jedyne, jedno, jedyne, jak to się nazywa, Wzór pudełka, kształt pudełka i dopasowanie do danego modelu poprzez docięcie odpowiednich styropianów. Teraz staram się ostrożnie wyjąć ten wagon. Najpierw chcę go po prostu uwolnić. Wiem, że z tymi nowymi wagonami jest troszeczkę problemów, jeśli chodzi o jakość wykonania, delikatność i tak dalej. Tu już sami widzicie, że wszystko się kiwa, że to jest to wychylne pudło. Stąd, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, wyjmę to tak ostrożnie. O, dobra, to styropian zleciał. Tak wygląda wagon. Burty chyba sztywne i wychylne pudło. Tak? Nie wiem, mówię, nie jestem kolejarzem, nie mam pojęcia, w którą stronę się powinno otwierać, wychylać. Nawet sam nigdy nie miałem możliwości, żeby zobaczyć takie wagony przy rozładunku. Jakoś mi się nie trafiło akurat być. No rzeczywiście coś tam się robi, porusza, ale jak też właśnie słyszałem, że są troszeczkę problemów z tym jest, nie będę tego ćwiczył. Tu widać, że dużo części jest ruchomych. Zobaczcie, jak to powinno prawidłowo wyglądać. Wnikać nie będę. Zostawię to tak, jak jest. Pokażę Wam tylko sama konstrukcja. Bardzo pięknie są wykonane. Naniesione oczywiście tam podrukiem oznaczenia. Mnóstwo w miarę delikatnych elementów. Może trochę te barierki są lekko grube, ale aż tak mocno to nie psuje efektu. Mówię o tych barierkach, dlatego że w stosunku do kolejnej nowości firmy Albert Model jest tu sporo zarzutów. Coś tu jest chyba nie tak, z tego co widzę. A może nie, może jest wszystko w porządku. Jak ten wagon powinien być złożony. Dobrze, niech sobie będzie, ja z nim walczyć nie będę. Wszystko sobie fruwa. I może rzeczywiście z tego co słyszałem, to inne, nie wiem jak te malowania sobie obok zaraz zobaczę, ale że kolejne wagony mają już być robione bez tego wychylnego pudła, czyli na stałe, i może rzeczywiście niech tak zostanie. Po co sobie tu to komplikować? Bo to bajer taki sobie, a widać, że sprawia trochę problemów. Przynajmniej ja nie będę płakał z tego powodu, że w kolejnych modelach nie będzie tego pudła wychylnego. No dobra, tak to wygląda. Odłożę model do pudełka. Jak to było? Dobra, tak to było.
Tak i tak. Tu pokażę Wam bliżej drugi z modeli. O, i tak jak powiedziałem, kolejne to już tylko otworzymy. Tu też z tego co widzę, ponieważ to się rusza, też jest pewnie wychylne pudło. Te z czwartej epoki wyglądają tak. A zresztą można po prostu samą górną tą część wyjąć i ruszyć. Tak, jest wychylne pudło. Włożę z powrotem. Paragonik schowamy właśnie tak. O, tak wyglądają modele. Zamknę dwa z pudełek. I jeszcze tylko zobaczymy z bliska trzecie. Chcę najpierw schować paragonik, żeby on mi się gdzieś tutaj nie fajkał, a przydać, może się przydać, choćby po to, żeby wiedzieć, ile kiedyś te modele kosztowały. O, i tak. Czy to też jest ruchome pudło? Też jest. O, proszę bardzo. E, także zostały wydane w chwili obecnej e, trzy takie podwójne zestawy. Firma Albert Modell wydaje również zestawy w innych malowaniach, innych zarządów, są czeskie. Te czeskie właśnie trafiają do sprzedaży teraz na końcu czerwca, początku lipca. Te czeskie są, z tego co wiem, w chwili obecnej w dwóch malowaniach. Żółte czeskich drach, czeskich kolei i grafitowe, ciemnoszare, tak kolei A W T. Ops, pudełko mi gdzieś uciekło. Wieczko. No i dobrze, tak to wygląda. Trzy takie zestawy. Gdzieś tam w którymś momencie na pewno pojawią się na makiecie, ale to na to przyjdzie jeszcze czas, zdecydowanie pod koniec wakacji albo po wakacjach, więc e, proszę się uzbroić w cierpliwość. No teraz jeszcze kwestia jest taka, że zdecydowanie będą kolejne serie polskich malowań, także może po prostu wypadałoby cierpliwie <laughs> i ja, i wy, żebyśmy poczekali spokojnie ten rok, półtora i wtedy można by było złożyć troszeczkę dłuższy skład, a nie tylko dwa wagoniki, powiedzmy P K P Cargo, to nie ma sensu.
Składy te zawsze są dłuższe, które, przynajmniej te, które ja widywałem wielokrotnie P K P Cargo, więc można poczekać. Tak samo szutrówki czterysta jedenaście V były na początku dwie, a teraz już po trzech czy czterech latach trochę się ich uzbierało, już jest chyba może nawet z osiem, może nawet dziesięć sztuk, więc teraz już ten skład wygląda dużo, dużo lepiej. Aczkolwiek muszę się przyznać, że z chęcią bym się przekonał, jak te wagony zachowują się na torach. Dlaczego mnie to interesuje? Dlatego, że te modele Albert Model mają często powtarzającą się przypadłość, czyli duże opory e, toczenia. Niby kółka się kręcą ok, zestawy kołowe, jak się trzyma wagon w ręku, natomiast jak to stoi kilka wagonów na makiecie, to e, nie działa to tak, jak powinno. Ale jak będzie z tym, to w swoim czasie kiedyś się przekonamy i na pewno gdzieś w komentarzu do filmu zwróciłbym wtedy na to uwagę. Ale myślę, że nie dzisiaj, chociaż wiecie co, szybki test można zrobić. Przy okazji już wyjmę ten model brązowy. O, tak. Proszę bardzo, zaraz wam tu zmienię perspektywę. I już podejdę, zobaczymy, jak sobie ten wagon radzi. O, i uwaga, jeszcze jedno. Akurat ten nie ma wychylnego pudła. I jest tu na sztywno. Wydaje mi się, że może to jest to nawet lepsze rozwiązanie jak poprzednie. Zobaczcie, idealnie. Dużo, dużo lepiej jak poprzednie konstrukcje firmy Albert Model. Tu mam lekki spadek i naprawdę wagon ten jeździ świetnie. Chociaż już na łuku, nie wiem czy widzicie, zaraz tutaj troszeczkę, a tylko zwolnię na stojaku ten, o, zobaczcie, już w łuku troszeczkę gorzej, ale nie jest źle. Żeby tak sobie radziły szutrówki, to byłbym zadowolony. Także tak wygląda ta nowość. Wydaje mi się, że... Ach, znowu mi kamera ucieka. Że w, w takim rozwiązaniu, przy takim zwychylnym, chyba będzie to e, najrozsądniejsze podejście. No dobrze, to dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pora kończyć. Ja tu sobie schowam powolutku model do pudełka. O tak.
I żegnam się z Wami do kolejnego odcinka, gdzie zaprezentuję inne nowości tej wiosny, inne nowości dwa tysiące dwudziestego roku, które ostatnio do mnie dotarły. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.